Prawie 100 godzin wykładów, warsztatów i laboratoriów, ponad 70 ekspertów, 10 miast w Polsce i za granicą, 30 uczestników z 10 uczelni. Tak prezentuje się zakończona właśnie trzecia edycja Akademii Wodorowej ORLEN. Program łączy zaawansowaną wiedzę z praktyką i przygotowuje młodych specjalistów do pracy w strategicznym sektorze technologii wodorowych.
W sumie ze 100 osób, które przeszły już przez wszystkie trzy edycje programu, mamy już 10 stażystów u nas, natomiast cała reszta tych młodych, bardzo ambitnych oczywiście i tak naprawdę dobrze doświadczonych osób, zaczyna już budować swoją karierę, a jak wspominałem dzisiaj w tym moim otwarciu, uczymy się wszyscy od siebie, dlatego że tak naprawdę jesteśmy na dosyć takich niewyznaczonych jeszcze szlakach, jak nowe modele biznesowe z wodorem łączyć. Cieszy mnie to, że to już jest trzecia, bo to tak naprawdę pokazuje, że ten program rzeczywiście przyjął się. Za każdym razem mam nadzieję, że rozwijamy go wspólnie z naszymi partnerami. No i to pokazuje tak naprawdę z jednej strony zapotrzebowanie, ale z drugiej strony to, że również mamy zainteresowanych, mamy chętnych, mamy studentów, no bo bez tego oczywiście ten program nie miałby miejsca.
Jak podkreśla prezes, ORLEN inwestuje w ludzi, a tegoroczni absolwenci Akademii są zachwyceni całym projektem.
Jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyglądała cała organizacja tego wydarzenia. Poznaliśmy tak naprawdę cały łańcuch technologii wodorowych od wytwarzania przez dystrybucję aż po wykorzystanie tego wodoru. Poruszyliśmy bardzo dużo ciekawych aspektów technologii wodorowych, co też na pewno na plus. No to również bym powiedział o osobach, które poznałem tutaj, bo to byli bardzo wartościowe osoby, to byli bardzo mocni uczestnicy. Wierzę, że jest to jedna z mocniejszych na pewno edycji Akademii i mam nadzieję, że poziom ten tylko z roku na rok będzie dalej rósł.
Jestem bardzo zadowolona z tej edycji i też czuję się bardzo wyróżniona przede wszystkim, no bo wiadomo, że dostać się tutaj to też nie była taka łatwa sprawa i też dlatego chciałabym bardzo podziękować oczywiście wszystkim, którzy tam zadecydowali na górze, żeby w ogóle mnie przyjąć tutaj. Także tak, odpowiadając krótko, to jestem bardzo szczęśliwa, że tutaj byłam. Bardzo dobrze będę wspominać na pewno wyjazd do Wałbrzycha, do Toyoty, zobaczyć na własne oczy. Wiadomo, że tam wszyscy tam na studiach inżynieryjnych mniej więcej widzieliśmy, jak pracuje silnik, jak działa, z czego się składa, no ale co innego zobaczyć, a co innego wiedzieć. Sam poziom automatyzacji tej fabryki, sam wyjazd właśnie do Portugalii, gdzie zobaczyliśmy te nowe stacje tankowania, gdzie dowiedzieliśmy się mnóstwo rzeczy, których nie sądzę, że kiedykolwiek, gdziekolwiek w innym miejscu mogłabym się dowiedzieć. Także no, wydaje mi się, że cała Akademia Wodorowa, mimo że trwa tylko niecałe pół roku, to zostanie jakoś tak na zawsze bardzo ciepło w mojej pamięci zapamiętana.
Studiuję na kierunku, no już w zasadzie kończę studia, energetyka wodorowa, więc Ta akademia dla mnie była, jak powiedzmy, jak studia są taką teorią, to akademia było praktyką. To pokazało mi od faktycznej strony, jak działają właśnie urządzenia wodorowe, jak działa cała gospodarka wodorowa. Od strony właśnie takiej praktycznej, przemysłowej, gospodarczej. I dlatego też właśnie bardzo chciałem się tutaj dostać i się dostałem.
Uczestnicy z najlepszych uczelni w Polsce na zakończenie przygotowali specjalny projekt, który pozwolił na uzyskanie certyfikatu i tytułu absolwenta. Autorzy najlepszych projektów otrzymali oferty płatnych staży w ORLEN i u partnerów programu. Dzięki programowi w spółce zatrudnienie znalazło do tej pory 8 absolwentów Akademii, kolejnych 5 rozpocznie staż od września.
To była bardzo udana edycja. Przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o poziom merytoryczny, który przekazaliśmy uczestnikom Akademii, no to jesteśmy zadowoleni, ale też patrząc na pytania, jakie zadawali w trakcie tej edycji, na poziom prac, które przygotowali na koniec, no to jest chyba jedna z, no jest, mogę śmiało powiedzieć, że merytorycznie najwyższy poziom, jeżeli chodzi o te trzy edycje. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony, szczególnie z tego, że udało nam się w tym roku zabrać uczestników do Portugalii, gdzie mieli okazję zobaczyć unikatowe rozwiązania, jeżeli chodzi o dozowanie wodoru do sieci gazu ziemnego. I to jest coś, czego w Polsce jeszcze nie ma, a tam praktykowane jest już na co dzień, można powiedzieć, 20% wodoru dozowane do sieci gazowej, 80 odbiorców wokół. Potwierdzony taki projekt, mieliśmy okazję się z nim szczegółowo zapoznać, więc no dość ciekawe doświadczenia.
Akademia Wodorowa ORLEN zyskała uznanie jako jedna z najważniejszych w Polsce. Została m.in. wyróżniona przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska jako projekt wspierający rozwój kadr dla gospodarki wodorowej.
Jeżeli chodzi o Akademię Wodorową, no to są fundamenty, które budujemy pod to, aby realizować przyszłe inwestycje i budować tą nową gospodarkę opartą o wodorze. I po to to właśnie robiliśmy. ORLEN w ostatnim czasie pozyskał właśnie dużą dotację dla naszych inwestycji, dla projektów wodorowych. Łącznie w grupie ORLEN to jest 1,7 miliarda bezzwrotnego wsparcia finansowego dla realizacji naszych inwestycji, więc bez tych fundamentów myślę, że trudno byłoby nam realizować tego typu inwestycje, zwłaszcza że to są innowacyjne inwestycje, wymagają nie tylko eksperckiej wiedzy, ale też takiego podejścia zwinnego, można powiedzieć, które nam zapewniają ci młodzi absolwenci.
Na zakończenie tej edycji Akademii jej absolwenci odebrali certyfikaty, było wspólne zdjęcie, a na koniec Belgijka, bo Akademia Wodorowa ORLEN to coś więcej. Dobra wiadomość jest taka, że będą kolejne jej edycje.